W dzisiejszym magazynie zapraszamy Państwa na lekcję do Szkoły Podstawowej numer dwadzieścia osiem w Bydgoszczy.
Ilu z Was pije wodę prosto z kranu? No. No i teraz dziękuję. I teraz ci, którzy nie piją wody.
Nie piję wody z kranu, ponieważ woda jest brudna.
Nie piję wody z kranu, ponieważ boję się, że ona jest nie do, nie do końca oczyszczona.
Piję wodę z kranu, kiedy nie ma gdzie indziej, gdzieś indziej wody z butelki.
Nie piję wody z kranu, ponieważ mam przygotowaną wodę.
Woda bydgoska jest jedną z najlepszych wód w kraju. Ta woda jest bogata, bardzo bogata w minerały.
Na co działa wapń?
Wapń działa dobrze, żeby kości nam rosły.
Świetnie. Kolejnym takim ważnym minerałem jest żelazo. Żelazo jest bardzo ważnym elementem naszego krwiobiegu, tak? Bo znajduje się między innymi we krwi. Oprócz żelaza mamy jeszcze magnez, który jest też nam bardzo potrzebny. Ilu sportowców jest w tej klasie? To wy, sportowcy, powinniście wiedzieć, że magnez działa kojąco na nasze mięśnie. Jeżeli brakuje nam magnezu, bolą nas nogi.
A my Was przekonujemy, że jak wypijecie kilka szklanek naszej wody bydgoskiej prosto z kranu, to dostajecie te same zawartości minerałów, co w tabletkach. Co się bardziej opłaca, trzeba przeliczyć. Warto spróbować, ale zmierzam do tego, że to, co Alicja powiedziała, ta woda jest bogata w minerały, a nasz organizm tych minerałów potrzebuje. Co się dzieje, jak przegotujecie wodę?
Znikają te minerały.
Masz rację, tak to się niestety dzieje. Te minerały wyparowują i dostajemy wodę pozbawioną jakichkolwiek minerałów. Oczywiście, żeby była jasność, mówimy tylko i wyłącznie o wodzie bydgoskiej. Tak? Bo jak pojedziecie gdzieś daleko poza Bydgoszcz, nawet niedaleko poza Bydgoszcz, do Osielska, czy do Białych Błód, czy gdzieś do jakiejś innej gminy, to ja już za to gwarancji nie daję, bo tamtych źródeł wody nie znam. Ale Alicja nam przypomni, ile mamy ujęć wody w Bydgoszczy?
Bydgoszcz ma dwa ujęcia wody.
A może je znacie?
Jedno ujęcie to jest na przykład Brda.
Jedno ujęcie jest ujęciem powierzchniowym, znajduje się na Czyżkówku, a drugie to jest ujęcie głębinowe, które znajduje się w Lesie Gdańskim. Jak myślicie, co to znaczy, że to ujęcie jest głębinowe?
Myślę, że to ujęcie głębinowe to znaczy, że pod ziemią gdzieś.
Właśnie, bardzo dobrze. To znaczy, że to ujęcie znajduje się pod ziemią. I u nas w Bydgoszczy jest kilka studni. Najgłębsza studnia ma prawie trzysta sześćdziesiąt metrów w ujęciu w Lesie Gdańskim. trzysta sześćdziesiąt metrów, tak głęboka studnia może pomieścić dwanaście wieżowców, więc jest to bardzo głęboka studnia. E, I z tej studni czerpana jest woda głębinowa.
Jak myślicie, która woda jest lepsza? Ta z rzeki czy ta ze studni głębinowych?
Jest lepsza woda ze studni.
Bo wiadomo, że tam tak głęboko tej wody nikt nam nie zanieczyszcza, a w brdzie, w rzece różnie się zdarza. Któraś tutaj z Was mówiło, że chyba właśnie Wiktoria mówiła, że nie do końca myślisz, że ona jest doczyszczona, tak? Właśnie. To Alicja przypomni, jak to się nazywa, taki proces.
No właśnie, nie mówimy czyścimy wodę, tylko uzdatniamy wodę, czyli sprawiamy, że jest ona zdatna do picia. Dawniej uzdatnialiśmy taką starą metodą, dodając chloru do tej wody, tak żeby pozbyć się z wody różnych e, niewidzialnych dla naszego oka e, bakterii, zanieczyszczeń. Natomiast e, od kilku lat e, ta woda jest uzdatniana w taki nowoczesny technologicznie sposób, a mianowicie jest ozonowana.
Robimy wszystko, żeby metodami naturalnymi zapewnić tej wodzie z rzeki taką samą jakość, jak ma woda ze studni. W związku z tym na Czyżkówku pobudowaliśmy takie duże stawy infiltracyjne. Tam powiem, żebyście byli spokojni, jest siedem różnych barier, siedem barier, które stoją na straży jakości tej wody. Czyli jak zawiedzie jedna, to jeszcze jest sześć. Gdyby się stało coś takiego na rzece, że ktoś nam zatruje rzekę, to my spokojnie sobie tę wodę odprowadzamy na te stawy. Ekipy ratowników przyjeżdżają i naprawiają nam brdę, tak, bo trzeba ją przywrócić do życia, a my, czyli wy, mieszkańcy Bydgoszczy, mają spokój przez pięć sześć tygodni, bo w tych stawach jest nic innego jak jeden wielki, duży zbiornik, w którym ta woda jest bezpieczna i sobie z tego zbiornika, czyli z tych stawów, pobieramy do naszych domów. Tak? Czyli po uzdatnieniu, o którym wspomniała Alicja, nie możesz, Wiktoria, mieć takich wątpliwości, że ona jest niedoczyszczona, bo ona jest tak tam wypielęgnowana, ta woda w, na Czyżkówku, że możesz ją naprawdę spokojnie pić bez obaw. Bydgoskie wodociągi wydały Na modernizację systemu całego wodociągowo-kanalizacyjnego miliard sto pięćdziesiąt milionów złotych. Żadna inna firma wodociągowa w Polsce nie wydała tak dużych pieniędzy, dlatego spokojnie mogę powiedzieć, że naprawdę ta woda w Bydgoszczy jest dzisiaj świetnej jakości.
Tematyka była rewelacyjna, a zwłaszcza w czwartej klasie, ponieważ my łączymy były wiadomości o budowie i funkcjach człowieka, a Państwo mówili o minerałach, i przechodzimy do środowiska wodnego. Także temat trafiony pięknie.
A dla Pani?
A ja jestem zaskoczona tymi wszystkimi informacjami. Przyznam się, że nie wiedziałam, że w całej Bydgoszczy mamy czystą wodę.